Z menu wybieramy płace i kadry. Kadry. W celu wyeksportowania zawartych umów cywilnoprawnych zaznaczamy na liście kadrowej konkretne osoby posiadające odnotowane umowy cywilnoprawne. W lewym dolnym rogu okna wybieramy przycisk Eksport danych kadrowych. Na oknie eksportu wskazujemy, gdzie i pod jaką nazwą chcemy zapisać tworzony plik oraz zaznaczamy parametry dotyczące danych kadrowych, a także umów cywilnoprawnych. Będziemy eksportować umowy, które rozpoczynają się i kończą w określonym przedziale czasowym. Wybieramy konkretne daty do eksportu. Piorunem rozpoczynamy proces eksportu do arkusza Excel. Plik został wyeksportowany. Zaimportujemy teraz inny plik z nowym zleceniobiorcą. W tym celu wchodzimy w narzędzia, importy, import danych kadrowych z arkusza MS Excel. Przy imporcie wskazujemy plik źródłowy oraz zaznaczamy parametry, dane kadrowe oraz umowy cywilnoprawne. Operację importu umów cywilnoprawnych wykonujemy przy użyciu pioruna. Podczas importu widoczny będzie log z informacją o postępie wykonywanej operacji. Po imporcie przechodzimy na listę kadrową i sprawdzamy zaimportowaną osobę wraz z przypisaną jej umową. Na liście kadrowej widzimy nowo wprowadzone nazwisko. Możemy teraz sprawdzić, czy umowa dla tej osoby została zaimportowana. Na liście umów cywilnoprawnych Karoliny Adamek widzimy odnotowaną umowę. Eksport oraz import danych do arkusza MS Excel ułatwia pracę w przypadku rozbudowanej struktury w firmie, celem przekazywania różnego rodzaju informacji w formie plików z danymi, bez konieczności nadawania dostępu do systemu nieuprawnionym użytkownikom.